To była profesor Pipsztycka i jej porywający wykład. Dziękuję, ale nie palę. A teraz, bez dalszych wstępów, nagrodźmy gorącym hip hurra nową maskotkę naszej dzielnej drużyny, czyli... Ogra?
Tak jest! To ja, wasza nowa maskotka i zrobię wszystko, żeby nasza drużyna wygrała w tę grę, w którą zwykle grają.
Na przyszłość bardzo proszę, żeby ustalać ze mną wszelkie zmiany.
No, to kto mi teraz powie, gdzie jest Artur Pendragon?
Nie, czekaj. O!
Powinieneś się wstydzić, chłopcze!
Ale to nie ja. To oni.
Proszę, nie zjadaj mnie.
Zjedz go, zjedz go, zjedz go, zjedz go!
Nie przyszedłem tu, żeby go zjadać! A teraz pakuj szczoteczkę i zapas bielizny. Zostałeś królem Zasiedmiogórogrodu.
Co?
<laughs> Arcio ma być królem? Chyba frajero górogrodu, jeżeli w ogóle.
To taki śmieszny żart, tak?
Oczywiście, że nie. A teraz pakuj książki w tornister. Kraj czeka na króla.
Nie, poczekaj. Naprawdę jestem jedynym dziedzicem?
Innych opcji nie ma.
Wiesz co, daj mi sekundę. Moi zacni krajanie, wyciągnijmy jakąś lekcję z tych zdarzeń. Może zanim następnym razem wetkniecie komuś głowę do nocnika, zaczekacie i pomyślicie, hej, może ten gostek też czasem coś czuje? Może tym razem mu jednak odpuszczę? Bo może, ale tak teoretycznie. Ten gostek pewnego dnia będzie, no nie wiem, królem. I jego pierwszym królewskim dekretem będzie banicja wszystkich, którzy mu dokuczali. Tak jest, to o was mówię, cwaniaczki! A ty, Gwen... O, Gwen, ty wiedz, że cię kocham.
Oj.
Cóż, moi drodzy, serce mi krwawi, ale gnijcie sobie dalej w tej budzie, bo ja od dziś jestem wolny.
Dobra, fajna scena, ale nie przedobrzaj.
Wyrywam murom zęby krat i rock and roll!
No i przedobrzyłeś.
Au!